Jego patronem jest święty Michał Archanioł, ten, który przez wieki kojarzony jest z symbolem walki. To on walczył ze złem. I wiele nauczył się od swojego patrona ksiądz profesor i starał się wiernie go w tym naśladować.
Tutaj jest trudno wyjść, bo jest tak dużo rzeczy do powiedzenia po prostu.
On zawsze służył.
To był ksiądz niesamowicie pokorny.
Przed księdza Michała nazwiskiem jest bardzo dużo literek, tytułów, a to był przecież nasz Mini.
I on był w stanie zaświadczyć o prawdzie w tych środowiskach, które często negowały Kościół.
No miałem szczęście, że dostałem się do tej rodziny.
To miał ten dar, że każdy z nas czuł się niezwykle wyjątkowy w jego życiu, a jednocześnie on był wyjątkowy w życiu wielu osób.
Nigdy nie odczuwaliśmy tego, że jest profesorem, tylko był naszym przyjacielem.
Było to bardzo piękne wiedzieć, że wyjeżdża, ale tam, gdzie jedzie, poza Kraków, tam są też osoby, które go kochają. Bo taka, taka jest prawda.